Siemaneczko, dzisiaj wam powiem, pokażę, jak smaruję i czyszczę łańcuch w kładzie. Jak widać, nie jest on jakoś specjalnie teraz nasmarowany. Długo nim nie jeździłem. Klamka już kupiona razem ze sprzęgłem. Znaczy ze sprzęgłem, z tym, z linką od sprzęgła. Więc będzie jeżdżonko, tylko trzeba najpierw go przygotować. Mam taki <clears throat> spray. Dostałem go ostatnio od wujka. Niemiecki podobno. Podobno na pewno, nie, austriacki. Jakiś oryginalny podobno z Austrii. Jako tako spożywam <clears throat> różnych sprayów tych smarów do łańcucha. Nie mam jednego paczonego. Szczotka drucianka jak szczotka drucianka do czyszczenia łańcucha. I już wam pokazuję, jak to robię. Druciankę ściśnijmy. I można powiedzieć, że łańcuch wyczyszczony. Teraz go lekko nasmarujemy sprayem.
I have you.
Jako tako nie patrzę zbytnio, żeby nie ubrudzić innych rzeczy, bo to wszystko się potem domyje, a ważne, żeby łańcuch był nasmarowany. Tyle to wam mogłem powiedzieć w tym vlogu. Dzięki, narka. Zapraszam do komentowania, powiedzieć, co jest źle, co poprawić i dawać suby i lajki. Dzięki, narka. Trzymajcie się.